Anna Pilkiewicz, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu W moim mieście. Na początek sprawdzimy, jak przebiegają zaplanowane na ten rok inwestycje w ramach planu remontów dróg i przebudów. Na tegoroczne miasto przeznaczyło 4 miliony złotych, na przyszłoroczne 2 miliony.
Plan powstał po to, żeby mieszkańcy wiedzieli, w którym roku będzie realizowana dana droga, bo chodzi o to, żeby wiedzieć, że trzeba poczekać rok czy dwa na kolejną inwestycję. Natomiast istotne jest to, żeby mieszkańcy mieli świadomość, że urząd myśli o tych drogach, że są zaplanowane. Nie da się oczywiście wszystkiego zrobić naraz, ale w kolejnych latach będą drogi kolejne realizowane. Rozpoczęliśmy realizację planu remontów dróg od ulicy Jancarza. W tej chwili trwają odbiory, trwa malowanie pasów i w najbliższym czasie zostanie ta droga odebrana. Za nami już wykonanie poważnych prac na ulicy Czereśniowej. Tak samo kolejnym etapem będzie malowanie pasów i odbiór. Przed nami jeszcze ulica Wybickiego, ulica Jagiełły. Tych dróg będzie dosyć sporo, tak jak założenie było, plan jest realizowany konsekwentnie, zgodnie z harmonogramem.
A teraz wrócimy do tematu wynajmu lokali użytkowych. Za nami pierwszy przetarg po obniżce cen. Według przedsiębiorców to był strzał w dziesiątkę. Chętnych do wynajęcia lokali nie brakowało. Zobaczmy, jakie efekty przyniosła obniżka.
24 czerwca, dla przypomnienia, Rada podjęła nową uchwałę w sprawie zasad gospodarowania lokalami użytkowymi. Określiła takie ogólne zasady. Taką podstawową zmianą, która dotyczy wynajmowania lokali na nowych zasadach, to znacznie obniżone stawki czynszu. Dotychczas wynosiły one około 24 zł za 1 metr kwadratowy miesięcznie. W tej chwili wywoławcza stawka wynosi 12 zł. Pomimo tak określonej stawki wywoławczej wynik dzisiejszego przetargu jest dość zaskakujący, jakby potwierdza tą wcześniej głoszoną teorię, że dobry towar zawsze znajdzie swojego nabywcę. Oferowaliśmy do wynajęcia 23 lokale, przy czym ze względu na zmiany przepisów nieco należało odczekać i zebrało się ich dość dużo. One były różnego rodzaju, również większość z nich to były jednak lokale handlowe w centrum, ale były również takie pomieszczenia o charakterze magazynowym. Około połowy, około 10 to były takie lokale, co do których warto było zastanowić się nad rozpoczęciem nich działalności gospodarczej. Pozostałe mają takie nieco mniejsze znaczenie. 11 uczestników było na ten najbardziej atrakcyjny lokal przy ulicy Hawelańskiej 7.
Na pozostałe nieco mniej.
Choć na 23 lokale tylko 4 znalazły nowych właścicieli, to już duży sukces. Tym bardziej, że wiele z nich czekało na nowe życie od wielu miesięcy.
Ta inicjatywa jest po prostu świetna. Myślę, że to będzie z korzyścią i dla przedsiębiorców, i również dla mieszkańców miasta Gorzowa, którzy będą mieli okazję korzystać więcej z tego, co jest w tym momencie, zaoferować im rynek. Bo wiadomo, większa dostępność do lokali generuje w tym momencie większy wachlarz usług. Także jak najbardziej jestem za, sama postanowiłam przystąpić do działalności. Mam nadzieję, że również będzie to z pewną korzyścią i dla mnie.
Kolejny przetarg na wynajem lokali będzie ogłoszony lada dzień. Odbędzie się nie później niż za miesiąc. 25 tysięcy złotych. Taką kwotę w tym roku przeznaczył prezydent miasta na stypendia artystyczne. Co roku chętnych, aby je otrzymać, nie brakuje. Jednak artyści uważają, że warunki ich przyznawania nie do końca są jasne. Dlatego Wydział Kultury i Sportu zorganizował dla nich konsultacje.
Nadszedł czas wielkich zmian i na pewno opracujemy na podstawie badań, opinii, też konsultacji nowy wariant, bardziej otwarty na pewno on będzie. Dotąd stypendyści musieli się zmieścić w przedziale wiekowym od 18 do 30 lat, czyli adresowane były generalnie do młodego pokolenia, do osób, które są na początku kariery twórczej. W tej chwili no zobaczymy, jaki będzie wynik i dzisiejszych rozmów, i kolejnego etapu za tydzień. Podstawą przyznania stypendium był oprócz dorobku, ponieważ kandydat musiał już wykazać się pewnymi dokonaniami, program twórczy, na który te stypendia były przyznane, czyli jakiś określony cel. Nie wykluczaliśmy tutaj dotąd nawet zakupów trwałych, gdyż na pewnym etapie one także gwarantują rozwój twórcy, czyli instrument czy element jakiegoś instrumentu kosztowny. No, różnego rodzaju były to pomysły w zależności od dziedziny. Przyznawaliśmy w kilku dziedzinach, w literaturze, w muzyce, w regionalistyce, też w muzealnictwie.
Składałem stypendium trzy razy z rzędu. Zostało mi przyznane 3 lata temu pierwszy raz na nagranie mojej drugiej płyty. Po czym no, dwa razy zgłaszałem i nie zostało mi przyznane. Wydaje mi się, że przede wszystkim powinna być co roku świeża komisja, żeby patrzeć też na sumę po prostu osiągnięć ludzi, którzy chcą coś robić w mieście, rozwijać tutaj sztukę, żeby po prostu No, badać dokładnie to, co dany artysta robi, z czym się zgłasza, po co wnioskuje, co chce osiągnąć, co chce zrobić w mieście.
Po pierwsze, to komisja powinna patrzeć na to, co to dziecko czy nawet dorosły sobą reprezentuje, więc jakiś minimalny dorobek, uważam, powinien być. Czy chęć wystaw, no, również program się również liczy, który powinien być napisany sensownie, klarownie i naprawdę on coś powinien wnosić do życia. Powinien być po prostu ten program jak gdyby czytelny dla wszystkich, nie tylko, bo często chodzę na różnego rodzaju też wystawy, no i nie zawsze jest to czytelne, aczkolwiek bywają wspaniałe wystawy. I w tym wypadku, jeśli ktoś mówi, że stworzy ileś tam cykl obrazów na jakiś temat, to ten cykl obrazów uważam, że nie powinien być od razu takim, że człowieka po prostu wbija w ziemię, że jest to wszystko czarne, brudne, same czaszki, ale powinien dawać coś optymistycznego dla człowieka, coś dobrego.
Uchwała zawierająca nowe zasady przyznawania stypendiów artystycznych powinna być gotowa jeszcze przed tegoroczną sesją budżetową. W dialog z mieszkańcami aktywnie włącza się również Biuro Konsultacji Społecznych i Rewitalizacji. Już za chwilę będziemy mogli głosować na inwestycje zgłoszone do budżetu obywatelskiego. Ze mną Anna Bonus-Mackiewicz, dyrektor Biura Konsultacji Społecznych i Rewitalizacji i Robert Surowiec, przewodniczący Rady Miasta. Pani dyrektor, za nami już 3 edycje budżetu obywatelskiego. Ile inwestycji udało się już zrealizować?
Zgadza się. Mamy za sobą 3 edycje budżetu. W ramach tych edycji zrealizowaliśmy około 30 inwestycji na łączną kwotę ponad 4 miliony złotych.
W ubiegłorocznej edycji większość projektów dotyczyła szkół. A jak będzie teraz?
W tym roku również szkoły licznie i aktywnie uczestniczyły w składaniu wniosków w ramach budżetu obywatelskiego, ale pojawiają się też zupełnie nowi wnioskodawcy i zupełnie nowe pomysły niż dotychczas.
Panie radny, budżet daje nieco więcej władzy mieszkańcom.
To pełną władzę nad tymi 4 milionami. I to jest coś pięknego. Ja pamiętam ten pierwszy budżet obywatelski, to ówczesna przewodnicząca Rady Miasta Krystyna Sibińska zaproponowała i radni niektórzy mieli mieszane uczucia. Czy to będzie dobrze działało, czy to będzie dobrze przyjęte przez mieszkańców. Dziś mamy trzeci rozdział.
Czwarty już.
Czwarty już.
Trzeci zakończony, czyli do czwartego przystępujemy, tak?
Tak, 3, tak. Mhm.
I dzisiaj już nikt nie dyskutuje. Dziś przyjęło się i słusznie, że to jest dobra koncepcja. To nie jest tak, że o wszystkim musi decydować prezydent i 25 radnych, tylko zależało nam na tym, żeby to mieszkańcy zmieniali swój kawałek Gorzowa, ten, który ich denerwuje, ten, który chcą zmienić. Ten efekt naprawdę przerósł nasze najśmielsze marzenia, bo to są cztery dobrze, najlepiej wydane 4 miliony w tych budżetach miasta, ale to są tysiące głosów, to jest zaangażowanie wielu ludzi.
I też pokazało się wielu takich społeczników, wielu wspaniałych ludzi, którzy ten kawałek swojego miasta chcieli zmieniać, którzy chodzili, namawiali do podpisów. No znów będzie tak, że za chwilę fora internetowe, Facebooki i inne nośniki będą żyły i będą nas zalewały, więc to pokazuje, że warto włączać mieszkańców do pracy.
Pani dyrektor, w poniedziałek startuje już głosowanie. Sporo pracy za Wami. Ile mamy propozycji w tym roku zgłoszonych do budżetu obywatelskiego i czego dotyczą?
W tym roku wpłynęło łącznie 160 wniosków. Po wstępnym etapie weryfikacji do kolejnego etapu, czyli do głosowania, przeszły 104 projekty. Tradycyjnie pojawiły się projekty związane z remontami dróg, chodników, placów zabaw, ale pojawiają się też zupełnie nowe pomysły, jak chociażby wykonanie malowideł 3D na Wełnianym Rynku, czy też budowa parku miniatur, takich replik zabytkowych budowli, które miałyby się pojawić w Parku Kopernika.
W tym roku pojawi się parę nowości. Jakich?
Przede wszystkim nowością jest w tegorocznym głosowaniu to, że mamy miasto podzielone na 8 rejonów i w każdym z rejonów wygra jeden projekt, który zdobędzie jak największą liczbę głosów. Nowością jest również to, że mogą głosować osoby młodsze, znaczy młodsze. W poprzednich edycjach nie było regulacji związanych z wiekiem, natomiast w tej edycji nowością jest to, że mogą głosować osoby, które w tym roku ukończyły bądź ukończą 13 rok życia, a więc wszyscy urodzeni przed 1 stycznia 2003 roku.
No właśnie, panie radny, to taka lekcja obywatelskiej postawy?
Tak, <clears throat> to widać, bo jest taka powszechna opinia, nie do końca prawdziwa, mówiąca o tym, że młodzi ludzie nie interesują się swoim miastem, nie interesują się polityką. Budżet obywatelski pokazuje, że tak nie jest, że to właśnie, no to, że szkoły wygrywają, to też pokazuje, że to właśnie ta młodzież jest bardzo aktywna i chcą mieć wpływ na to, co się dzieje wokół nich. I to, że zmieniliśmy, że to głosowanie od 13 roku życia spowoduje, że to będą świadome głosy. Wcześniej było tak, że no trudno, mamy inteligentne dzieci w Gorzowie, ale trudno noworodków podejrzewać o świadomy wybór tej czy innej inwestycji. Te 13 lat jest takim wiekiem, gdzie to będzie świadomy wybór i myślę dobrze oddany głos.
Gorzowianie głównie stawiają na drobne remonty dróg, chodników i budowę placów zabaw. To słuszny kierunek?
Tak, bo to jest pomysł mieszkańców, to jest coś, co wychodzi oddolnie i to pokazuje nam, władzom miasta, że tam są największe zaniedbania. Zresztą to widać. Te nasze drogi, chodniki, te nasze miejsca, gdzie nasze dzieci mogą się bawić, Zaniedbane szkoły to zmieniamy powoli, to zmieniają mieszkańcy i pokazują nam to. To też jest taki kierunek, że nie możemy się tylko opierać na budżecie obywatelskim, ale musimy poza budżetem w te miejsca inwestować i tak się w Gorzowie na szczęście dzieje.
W tym roku na realizację inwestycji przeznaczonych jest 2 miliony złotych. Czy to wystarczy, panie radny, na realizację wszystkich pomysłów?
No, to jest odwieczny problem, <laughs> szczególnie w Radzie Miasta końca roku, kiedy do 15 listopada projekt budżetu przesyła nam prezydent miasta i wtedy Rada Miasta staje się właścicielem budżetu. Zawsze jest za mało. Szczególnie przy budżecie obywatelskim chciałoby się więcej. Ten rok będzie lepszy, dlatego że przyszły rok będzie lepszy. W tym roku to jest kwota około miliona, nieco ponad milion złotych na te inwestycje, które są w tym roku wykonywane. Będziemy mieli 2 miliony. Mówiliśmy o tym, sam mówiłem o tym, że docelową kwotą to powinien być 1% budżetu miasta, czyli nieco ponad 4 miliony kwota. To by pozwoliło na taki trochę większy rozmach, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest, bo to są naprawdę świetne inwestycje. Sam korzystam z części tych boisk, sam widzę, jak tam dzieciaki grają, jak często się dopchać do tego boiska nie można, więc to pokazuje, że jest taka potrzeba.
Zatem zachęcamy do głosowania. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwu dziękuję za uwagę, bo to już wszystko, co przygotowaliśmy w tym odcinku. Do zobaczenia.